And I will talk like every other day. Shaking the park where all the
Siemanko moi drodzy widzowie, z tej strony iSuperMWK, jesteśmy w kolejnym odcinku z naszego M W K z modami, tak! Jak widzicie, jesteśmy po długiej przerwie na kanale, jesteśmy na M W K z modami, też w sumie po długiej przerwie, bo też dawno nie było M W K z modami. Yy, ogólnie pod ostatnim filmikiem udało się dobić wam tyle lajków, za co wam bardzo dziękuję. I najlepszy komentarz spod ostatniego filmu i fanart są właśnie takie, więc bardzo wam serdecznie dziękuję za te fanarciki, za te przepiękne komentarze, po prostu jesteście zajebiści. I ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że byłem teraz pięć dni w Warszawie, dlatego nie było filmów, ponad tydzień nie było filmów, wiem... O fuck, spadłem. Yy, ponad pięć filmów, ponad tydzień nie było mnie yy, na YouTubie, ogólnie na komputerze. Za to was bardzo przez serdecznie przepraszam, ale jak wiecie, jak bardzo dobrze wiecie, były święta, ten czas trzeba spędzić z rodziną, no nie ma to tamto, z rodziną trzeba spędzić ten czas. I no i tyle właśnie, kurczę, byłem jeszcze na Yukonie, byłem kurczę na, w Warszawie. I dlatego tak się y, dłuższa przerwa na moim kanale zrobiła. Ale nie będziemy do tego, y, nie będziemy więcej o tym mówić. Nie było mnie, teraz będą regularnie dalej filmy. Mam nadzieję, że wam się podobało, jak było co drugi dzień film. Y, niekoniecznie z Minecrafta, bo teraz myślę, że poznałem paru fajnych, naprawdę mega dużo osób poznałem i naprawdę myślę, że jakieś fajne filmiki się z nimi pojawią. Yy, dobrze, więc w dzisiejszym odcinku, w ostatnim odcinku ogólnie musiałem sobie oglądać, bo to było tak dawno temu. Straciliśmy wszystkie itemki, starałem się je odnaleźć, lecz nie dałem rady, jak widzicie, mamy tylko ten, kurczę, tą katanę, ona jest dobra, ta katana jest serio dobra, bo ona ma tutaj ostry damage, yy, więc, więc będzie trzeba je odzyskać. Yy, ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że zbliżają się niedługo ferie, więc w ferie będziemy streamować z M W K z modami i nie tylko, z Simsów, z różnych gier, więc zapraszam was bardzo serdecznie na Hitboxa, bo teraz oficjalnie mówię wam, że ten domek powstanie na live'ie, nie mam zamiaru go budować, bo nie mam po prostu pomysłów. Jeżeli ktoś ma ochotę, może jakiś projekt mi podsyłać, niekoniecznie zbudowany przez siebie, lecz po prostu z internetu, bo nie mam pomysłu. Ja bym chciał, kurczę, coś oryginalnego, coś fajnego naprawdę, bo nigdy takich domków y, na takich seriach nie budowałem zarąbistych, powiem wam, bo nigdy, nigdy taka seria nie trwała aż tyle, żebym mógł taki domek zbudować. Więc możecie śmiało pisać w komentarzach właśnie jakieś propozycje bądź pomysły w ogóle na odcinki, bo to naprawdę jest mega, mega opcja. E, dobra, więc trzeba by było jakoś odzyskać itemki. Myślę, że zejście do jakichś cave'ów naprawi ten całe kurcze tutaj zamieszanie, bo naprawdę jest, jest cieniutko, jest cieniutko, nie ma to tamto, jest cieniutko bardzo. Weźmiemy sobie trochę drewna, yy, bo kurczę, chcę troszkę zdobyć, wiaderko też sobie weźmiemy. Chcę troszkę zdobyć tych itemeczków, yy, weźmiemy sobie to coś do jedzenia, bo straciliśmy naprawdę mega dużo rzeczy, pisałem. Chciałem się was w ogóle zapytać, czy mogę, kurczę, sobie je odzyskać na game modzie, bo to jest już tyle, tyle trochę nas, tyle pracy nas to kosztowało, że szok, ale stwierdziłem, stwierdziłem, że nie, że to tak nie może wyglądać, bo to nie byłoby fair wobec was i wobec samego siebie, bo jakby ja bym tu sobie wszystko na game modzie brał, rozumiecie, to to...
Bądźmy szczerzy, ale to już nie byłoby zabawy, nie? To, to już nie byłoby dreszczyku adrenaliny i ogólnie zmieniłem shaderki, tak? Zmieniłem shaderki jakoś tak, takie mi się włączyły, więc takie kurcze w tym odcinku będą. Yy, no i właśnie tak, trzeba tutaj znaleźć jakiś kurczę dungeon. Nie będziemy się kopać tak centralnie w dół, bo zaraz, zaraz wpadniemy w jakiś zły dungeon. Chciałbym po prostu wykopać sobie troszkę żelaza, tak na spokojnie, taki spokojny odcineczek. Chciałbym wam, wa-, właśnie chciałbym w ogóle was zapytać, czy chcielibyście jakąś serię z innej gierki, jakieś kurczę, taką główną serię, może nie sam, może z kimś, naprawdę. Yy, możecie śmiało pisać, bo ja jestem otwarty naprawdę. Po, po wyjeździe z Warszawy jestem naprawdę zmotywowany do dalszej pracy, yy, bo wiadomo, każdy potrzebuje motywacji, każdemu czasami się coś znudzi, ale naprawdę po, po Warszawie dostałem mega kopa, więc kurczę, jeżeli ktoś ma jakiś, yy, jakąś propozycję, to śmiało piszcie, naprawdę yy, zobaczymy, co się da zrobić. Yy, no i właśnie, i tutaj mamy jakąś kurczę kubkę, mamy kubkę, kubkę cobblestone'a, mamy drewno, zrobimy sobie kurczę kamienny kilofik, kamienny kilofik sobie zrobimy i wykopiemy sobie, bo widzę, że tu żelazo jest, tak, tam jest żelazo. I jest węgiel, to się przyda, bo kurczę jest cieniutko, cieniutko, wszystko, wszystko potraciliśmy. Ta seria ma, to, to w sumie ten drugi sezon nie jest jakoś super, yy, jakoś super na nim nie gramy, <laughs> bo jakbyśmy kurczę super grali, to by były ciągle odcinki. Co mnie bije? Kurczę, idź sobie stąd, mrówki! Mrówki, czy was powaliło? Czemu te mrówki się tak spawnią? Nienawidzę tych mrówek, serio. Nie lubię ich. One się chyba spawnią z bloków, tak mi się wydaje. Tak jak troll diament. O, tam chmura. Myślałem, że tam jest jakiś dungeon, kurczę, bo jest taki dungeon, który jest chmurą, tak jakby. On w-, przypomina chmurę, ale to jest dungeon i tam jest ostro mocny boss, który tam rzuca jakimiś creeperami. No, troszkę, troszkę te, w tego Minecrafta się nagrało, to się wie. Hehe. Dobra, wykopałem sobie wszystkie tamte rudy. Cobblestone'a nie będziemy kopać, a złota nie możemy kopać, bo ile mamy? A nie, mamy siedem żelaza, ale to sobie później przetopimy. Chciałbym zrobić sobie dzisiaj całego seta, tak. Dzisiejszym zadaniem jest zrobienie całego seta, bo kurczę, jest słabo, naprawdę jest słabo, potraciliśmy wszystko, dosłownie wszystko, więc nawet kurczę głupią krówkę musimy niestety zabić, przykro mi. Czekajcie, gdzieś tu kurczaka, o, jest kurczak. Musimy sobie kurczę wszystkie y, itemki poodzyskiwać, przepraszam cię SuperKurakable. No tyle, tyle, tyle mnie nie było na tych tubach, niby to jest mało tydzień, ale ja już się oduczyłem nagrywać naprawdę, już, już mi ciężko, już nie wiem co do was mówić, więc musicie mi pisać kurczę, żebym, żebym znowu kurczę yy, załapał hype, to musicie mi po prostu pisać w komentarzach jakieś pytania, jakieś kurczę propozycje, żebym mógł o nim, żebym mógł o nich, rozumiecie, gadać, nie? Bo ja muszę się nauczyć od nowa nagrywać, <laughs> serio. Mi, mi tydzień wystarczył do tego, żeby się oduczyć, yy, ja, jak się nagrywa, kurczę, i mamy bardzo mało życia, czekajcie, mamy strasznie mało życia, mamy trzy serduszka, a jesteśmy w kej... Myślałem już, że... What, jaki słodki humping. Czekaj, chodź tu. Mogę go oswoić jakoś? Chodź tu, czemu ty uciekłeś?
Czemu ty uciekłeś, ziom? Łap. Nie chcesz? Chodź na... Dobra, czekajcie, bo słyszałem szkieleta. Nie, nie, nie. Słyszałem szkieleta, a to źle brzmi. Dobra, wychodźmy, bo już się robi ciemno. Czemu tak szybko ciemno się robi? What the fuck? Dobra, mamy cobblestone'a trochę. Ten węgiel już zostawimy, mamy trochę pochodni. Mam nadzieję, że wrócimy w jednym kawałku. Kurczę, do naszego... A nie, nie robi się ciemno, to zachodzi słońce. Aha, no to robi... <laughs> What the fuck, jestem głupi, nieważne, dobra. Czekajcie, o, weźmiemy sobie tak i idziemy, mamy... Dobra, tam mamy chyba bazę, tak, tam mamy bazę, idziemy sobie do bazy. Musimy sobie łóżko jeszcze zrobić, bo ja łóżko, przecież ja straciłem łóżko, what the fuck. Kurde, to lipa, lipa. No to naprawdę, mamy, mamy, musimy wszystko odzyskać, więc możecie się spodziewać jakichś streamów, więc musicie obserwować mojego fanpage'a. Mamy tam już prawie osiem tysięcy lajków, fantastycznie by było, jakby było już osiem tysięcy. Po tym filmiku bym był naprawdę szczęśliwy. I tam będę wrzucał informacje dotyczące, dotyczące live'ów, więc y, musicie obserwować, żeby wiedzieć o streamach, jeżeli ktoś jest zainteresowany. No i tyle, i będziemy powoli kończyć. To taki krótki, y, informacyjny troszkę odcinek. Chciałbym wam bardzo podziękować, że jesteście na serio, bo to jest naprawdę super, serio, super, naprawdę super. To, od, z, ostatnio po prostu zrozumiałem, y, czym jest YouTube i po prostu jesteście kochani. Nigdy wam tak nie dziękowałem, więc naprawdę y, jesteście zajebiści po prostu. No, jak nigdy tak nie mówię, to tak dzisiaj powiem, bo naprawdę dzięki wam naprawdę spełniam swoje, że tak powiem, jakieś hobby, jakieś kurcze, yy, jakieś zainteresowania, kurczę, no naprawdę jesteście super, no i trafiliśmy do naszego domu, więc ja się będę żegnał, to był taki króciutki odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, komentarz musicie zostawić, bym był naprawdę mega zadowolony, jakbyście napisali masę komentarzy yy, i napisali mi, co możemy zrobić w następnym odcinku, a myślę, że w na następnym filmem na kanale będą Simsy. Jak wam się podoba ten pomysł, też możecie napisać w komentarzu. Ja byłem iSuperMWK, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeżeli ktoś jest nowy. Trzymajcie się, buziaczki, hello!